Nazywam się Łukasz Długowski. Jestem podróżnikiem, twórcą idei mikrowypraw w Polsce, a zawodowo zajmuję się tropieniem wilków. Po Tatrach chodzę od dwudziestu lat i wydawało mi się, że znam je jak własną kieszeń. Ale dopiero kiedy na szlak wybrałem się z pracownikami Tatrzańskiego Parku Narodowego, zrozumiałem, jak mało o nich wiem. Te góry nadal są tajemnicą. W ramach naszego cyklu będziemy wspólnie odkrywać je na nowo. Tatry to obszar o największej rocznej sumie opadów w Polsce, która jest tutaj trzy cztery razy większa niż na niżu. Deszcz spływający ze stoków często przecina szlaki. Żeby woda ich nie zalała, potrzebne są odpływy, które sprawnie odprowadzą wodę do potoków. To właśnie nimi dzisiaj się zajmiemy. Do tej pracy potrzebne są motyki i rękawiczki. Razem z Martyną i Gosią będziemy przekopywać kanaliki i usuwać kępy trawy oraz glebę zatykającą odpływy.
O wolontariacie dowiedziałam się od koleżanki Martyny, z którą dzisiaj razem udrożniamy wodopusty, tutaj tym oto sprzętem. Trzeba było go wnieść do góry i to czasami nie jest łatwe, ale kiedy tak na chwilę się zatrzymać i spojrzeć dookoła siebie, to wtedy chce się iść dalej i chce się, chce się to robić. Cieszę się, że jest coś takiego jak wolontariat dla Tatr. Cieszę się, że mogę dać coś od siebie, tak po prostu. A z drugiej strony to nie jest tak po prostu, bo Tatry dają też coś mi. Ja tu bardzo odpoczywam, tak psychicznie, dużo się uśmiecham. Cieszy mnie zainteresowanie innych osób, które spotykamy na szlaku. Pytają nas często, co my tutaj robimy, a robimy różne rzeczy. Dzisiaj udrożniamy wodopusty. Ja też byłam na zadaniu sprzątania śmieci. Każdy znajdzie coś dla siebie i bardzo do tego zachęcam, żeby spróbować chociaż raz. A jak się spróbuje raz, to będzie się chciało kolejny i kolejny.
Wodopusty powinny mieć szerokość dwóch dłoni, tak żeby swobodnie spływała nimi woda. Co oznacza zatkany odpływ? Powódź. Woda nie spływa do potoków, tylko rozlewa się gdzie jej wygodnie, a to zwykle oznacza, że zalewa szlaki.
Często po takich opadach szlaki są uszkodzone i wymagają remontu. Tak było w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy w Tatrach rzeki wystąpiły z koryt i zalały szlaki wokół Morskiego Oka, w Dolinie Kościeliskiej oraz Jaskinię Mroźną. Schronisko w Pięciu Stawach zostało odcięte od świata, bo woda zerwała most na Roztoce. Nieczynne były odcinki szlaków do Murowańca, Czarnego Stawu, na Kasprowy Wierch czy Przełęcz Kondracką.
Kocham góry. Moja babcia pochodziła również z gór, ale przede wszystkim jestem wolontariuszką dlatego, że wierzę, że nawet takimi małymi kroczkami, takimi małymi akcjami jesteśmy w stanie pomóc naszej przyrodzie. Będę wracać w Tatry jako wolontariuszka, nadal chcę pomagać tatrzańskiej przyrodzie, przyrodzie w ogóle, szerzyć tę ideę właśnie wśród ludzi, których spotykam, zarówno tutaj w Tatrach, jak i też na nizinach.
W Tatrach jest mnóstwo ludzi niewidzialnych. Jako turyści raczej nie zwracamy uwagi na tych, którzy sprzątają śmieci, budują i naprawiają szlaki, czy na tych, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo.